Witajcie, drodzy bracia i siostry. W samym sercu katastrofy, w której tysiące ludzi utraciło swój dobytek, a krajobraz południowej Kalifornii został zniszczony przez niepowstrzymane płomienie, pojawiły się znaki nadziei. Pożary w Los Angeles nie były jedynie tragicznym wydarzeniem. Stały się sceną niezwykłych świadectw wiary i cudów, które przypominają nam o obecności Boga nawet w najciemniejszych chwilach. To historia o sile wspólnoty, o duchowym wsparciu w obliczu cierpienia oraz o tajemniczych, niepojętych znakach, które pozostawiły w ludziach wiarę, że nie są sami. Zapraszam Cię do wysłuchania tej opowieści. Nie tylko o pożarach, ale o odnajdywaniu sensu i Bożej obecności tam, gdzie wydaje się, że wszystko przepadło. W tej podróży dowiesz się, jak Bóg ukrył swoje przesłanie w popiołach i jak te cuda stały się źródłem siły dla tych, którzy stracili wszystko. To opowieść o wierze, nadziei i odwadze, które płoną mocniej niż jakikolwiek ogień. Poznaj tę historię, by samemu odkryć, jak Bóg przemawia do nas w chwilach największego zwątpienia. Czy te wydarzenia były przypadkiem czy cudem? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Pożary, które wybuchły siódmego stycznia w Los Angeles i okolicach, były jednymi z najbardziej niszczycielskich w historii tego regionu. Porywisty wiatr, Santa Ana i susza sprawiły, że ogień rozprzestrzeniał się w zastraszającym tempie, trawiąc tysiące hektarów ziemi, niszcząc domy, budynki i całe wspólnoty. Jednak w tym chaosie i zniszczeniu ujawniały się chwile, które zdawały się przekraczać granice ludzkiego rozumienia. Chwile, które wielu mieszkańców uznało za cud. Jednym z najbardziej poruszających świadectw była historia figury Matki Boskiej, która jako jedyna ocalała z ruin domu rodziny McGay. Rick McGay, parafianin z Kościoła Bożego Ciała, Corpus Christi, opowiadał, że gdy jego dom spłonął doszczętnie, pozostał jedynie niewielki fragment przeszłości. Figura Matki Boskiej, którą rodzina czciła od prawie trzydziestu lat. Figura należała do babci McGaya, zmarłej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i miała dla rodziny nieocenioną wartość duchową. McGay, opowiadając o tym zdarzeniu, stwierdził, że to, co się wydarzyło, trudno nazwać przypadkiem.
Wszystko wokół spłonęło. Meble, pamiątki, dosłownie cały nasz dobytek. A figura Matki Boskiej pozostała nietknięta, jakby otoczona jakąś niewidzialną ochroną. To było coś więcej niż zwykły zbieg okoliczności. To był cud, mówił McGay.
Historia McGaya nie była jedyną.
W innych częściach Los Angeles dochodziło do podobnych zdarzeń, które wierzący traktowali jako znaki od Boga. Jednym z nich była ocalała Biblia, która leżała na ołtarzu w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Altadenie, dzielnicy Los Angeles. Choć dachówki z kościoła zerwano, a płomienie zbliżyły się niebezpiecznie blisko budynku, Święta Księga przetrwała nienaruszona. Diakon José Luis Diaz wraz z parafianami opowiadali, jak walczyli o ochronę tego miejsca modlitwy, używając jedynie węża ogrodowego, by powstrzymać płomienie.
To był dla nas znak, że Bóg jest z nami, mówił diakon Diaz. Patrzyliśmy na płonące domy, na zniszczenie wokół nas, a jednak ta Biblia, ta konkretna Biblia, której używamy podczas każdej liturgii, pozostała nienaruszona. Wierzymy, że to był znak Bożej obecności i Jego obietnicy, że nas nie opuści.
W tych dramatycznych dniach wspólnoty katolickie w Los Angeles stały się ośrodkami wsparcia duchowego i materialnego dla ludzi dotkniętych tragedią. A B P José Gómez, metropolita Los Angeles, odprawił specjalną mszę świętą w katedrze, która znajdowała się zaledwie dwanaście mil od strefy pożarów. W swoim kazaniu A B P Gómez podkreślił, że choć trudno znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego Bóg pozwala na takie tragedie, to jednocześnie w takich momentach
Kiedy się modlimy, wokół nas wciąż płoną domy, mówił hierarcha. Przypomina to nam, jak kruche i cenne jest ludzkie życie. Przypomina, że jesteśmy braćmi i siostrami w Bogu. Obecna chwila prosi nas o jedno, o miłość.
A B P Gómez wezwał wiernych, by byli narzędziami Boga, niosąc pomoc i pocieszenie tym, którzy stracili wszystko.
Musimy być tymi, którzy stoją u boku naszych sąsiadów, pomagają im odbudować swoje życie i iść naprzód z odwagą i nadzieją w Bogu, mówił podczas kazania.
Jednym z najbardziej poruszających aktów heroizmu była walka o uratowanie szkoły katolickiej na terenie parafii Bożego Ciała. Grupa wiernych, mimo płomieni trawiących okolice, ryzykowała własne życie, aby ocalić budynek. Dzięki ich wysiłkom szkoła przetrwała. W Altadenie, gdzie działał Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa, parafianie wraz z diakonem Diazem ratowali świątynię przed ogniem, mimo że wokół niej krajobraz przypominał pole bitwy.
Po wielu domach zostały jedynie kominy, wspominał diakon. Mimo strat materialnych, wierni nadal trwali w swojej wierze, wierząc, że obecna tragedia może stać się okazją do duchowego odrodzenia. Figura Matki Boskiej, ocalała Biblia, a także nieopisane akty odwagi i poświęcenia. Te wydarzenia stały się dla mieszkańców Los Angeles źródłem nadziei. Liam Kidney, proboszcz parafii Bożego Ciała, podkreślał, że mimo strat materialnych wspólnota odzyskała coś cenniejszego – jedność i wzajemną pomoc.
Pożary przyniosły ogromne cierpienie, ale również zbliżyły nas do siebie, mówił ksiądz Kidney. Wspólne działanie, wspólna modlitwa i wzajemne wsparcie pokazują, że nawet w tragedii Bóg działa pośród nas.
Archidiecezja Los Angeles uruchomiła specjalny portal darowizn, aby pomóc rodzinom dotkniętym pożarami odbudować swoje domy i życie. Współpraca z lokalnymi instytucjami katolickimi stała się kluczowym elementem wsparcia dla poszkodowanych. Sam Lagana, mieszkaniec Los Angeles, którego dom spłonął, ale który pomógł ocalić szkołę katolicką, mówił o sile wspólnoty. Musimy teraz odbudować swoje domy, ale także swoją wiarę. To, co przeżyliśmy, nauczyło nas, że w trudnych chwilach nie jesteśmy sami. Te wydarzenia w Los Angeles, choć tragiczne, stały się również świadectwem siły wiary, nadziei i jedności wspólnoty. Ocalałe figury, Biblie i kościoły przypominają, że nawet w obliczu największych tragedii można dostrzec Bożą obecność i cuda, które umacniają wiarę w Jego plan dla nas. Każda tragedia niesie ze sobą ból i cierpienie, ale czasem, w tych najciemniejszych chwilach, pojawiają się znaki, które przypominają nam o nadziei, miłości i obecności Boga w naszym życiu. Ocalałe figury Matki Boskiej, nietknięte Biblie, bohaterstwo ludzi ratujących swoje wspólnoty. Wszystko to pokazuje, że nawet w największych trudnościach nie jesteśmy sami. To historie, które poruszają serce i inspirują nas, by patrzeć na życie z wiarą i odwagą. Jeśli ten materiał poruszył Cię tak samo jak nas, zachęcamy Cię do zostawienia łapki w górę i subskrybowania naszego kanału, by nie przegapić kolejnych inspirujących historii o wierze, nadziei i cudach, jakie dzieją się wokół nas. Kliknij też dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich świadectw lub dowiedzieć się, jak wiara kształtuje nasze życie nawet w najtrudniejszych momentach, koniecznie sprawdź inne filmy na naszym kanale.
Zajrzyj również do opisu, gdzie znajdziesz linki do dodatkowych materiałów i inicjatyw wspierających poszkodowanych w Los Angeles. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech Bóg Was błogosławi.